Maciej Bachorowicz, firma Ekoplon. W pewnym standardzie na ziemniaka oczywiście dostosowujemy się do warunków, natomiast proponujemy technologię czterozabiegową. Zabieg pierwszy to jest Maximus Extra PK, dawka 3 kg na hektar z dodatkiem, co ciekawe też cynku. Kolejny zabieg wypadający w okresie przedkwitnieniowym to jest Aminopower Resifos, czyli aminokwasy, działanie biostymulujące, pobudzające do większego zawiązywania bulw i fosforyny, które wykazują, poprawiają czy wspomagają rośliny w odporności przeciwko grzybom, przeciwko zarazie ziemniaka. Zabiegi kolejne to dwa zabiegi potas plus mikroelementy. Pierwszy mniej więcej w okresie kwitnienia, jest to początek zawiązywania również bulw. Tutaj podajemy 4 kg Maximusa Extra K z dodatkiem pół kilograma Maximusa Amino Micro kukurydzianego. Jest to nawóz ze zwiększoną zawartością cynku i taki sam zabieg powtarzamy po raz kolejny już po kwitnieniu. Tu z racji tego, że jest to ziemniak skrobiowy, ten czas po kwitnieniu będzie dość długi, a potrzeby potasowe tej rośliny wysokie, więc oprócz bogatego nawożenia potasowego doglebowego warto i trzeba uzupełniać ten potas również dolistnie. Dziękuję.